Na trybie Anarchia Practice na moim serwerze craftcube.pl wystartował event halloweenowy. Dodaliśmy odłamki, które dropią z graczy, kamienia i mobów. A po uzbieraniu 64 sztuk można je wymienić na klucz do skrzyni Halloween, w której są unikalne przedmioty. A ja dzisiaj postaram się zdobyć je wszystkie oraz je testować, więc oglądajcie ten film do końca. Dobra, moi drodzy, wejdźmy na serwer i pamiętajcie, żeby też to zrobić po tym filmie. Oraz nie zapomnijcie zostawić lajka oraz zasubskrybować tego kanału, bo tutaj macie ostatnią osobę, która wygrała 100 zł do ładowania na moim serwerze. A dodatkowo tutaj macie kod na minus 10% zniżki na serwery na moim hostingu cloudy.gg, więc zapraszam. Dobra, Anarchia Practice, 400 osób. No i jak widzicie, przede mną jest już skrzynia Halloween. Tutaj macie, moi drodzy, takiego NPC-ta i po kliknięciu na niego prawym macie tutaj takie menu z informacją, że halloweenowy odłamek można zdobyć właśnie z kamienia graczy i mobów i szansa na drop to 1%. Jeżeli macie 64 sztuk, klikacie sobie tutaj i wymienia wam się, moi drodzy, to wszystko na klucz. Właśnie do tej skrzyni, gdzie są naprawdę OP przedmioty, ponieważ nie dość, że jest tutaj anarchiczny cały set dwójka, to są dodatkowe takie przedmioty, które dodaliśmy specjalnie na ten event, jak wampirze jabłko, które po zjedzeniu daje wam efekt siły 2. Chyba ta zaklęta książka w ogóle to też jest jakiś chyba nowy przedmiot. Jeśli zginiecie z jakimś przedmiotem, który ma właśnie te zaklęcie, to nie tracicie go. Został dodany również halloweenowy miecz, który no jest jeden chyba z OP przedmiotów. Łuk Arcus Magnus. I szczerze, jego jestem serio mega ciekawy. No i oczywiście zwierzak Dracula, który no daje nam takie efekty. Postanowiłem sprawdzić, czy trudno zdobyć te odłamki, więc wziąłem jakieś podstawowe przedmioty i poszedłem na początku kopać. Dobra, weźmy sobie kit szefa, otwórzmy sobie parę skrzynek, bo na pewno nam to się przyda. No okej, dobra, dostajemy jakieś totalne dno aktualnie, ale no załóżmy, że nie jest najgorzej, nie będę narzekał. Eventowy voucher, dobra, to akurat jest fajne. Do sprzedania, bo mamy akurat odblokowane wszystkie eventowe przedmioty. Dobra, skrzynię petów też sobie otworzę i od razu go sobie załóżmy. No dobra, anarchiczna skrzynia, no moi drodzy, dajcie coś, dajcie coś. No i tak naprawdę została nam tylko epicka, nie no, ogólnie tragedia, ale mam anarchiczny kill-off i to jest akurat fajne. Więc wylosowałem zestaw, który każdy gracz może odebrać i poszedłem kopać. Boże, miałem pełne EQ całe, ja pierdzielę, przez to nie dostałem wszystkich przedmiotów, trochę lipa, ale dobra, wyrąbane w to. Chciałem sprzedać eventowy voucher, bo on może być w sumie dosyć drogi. Okej, w sumie dosyć tanio go wystawiają. Dobra, sprzedam go za 200, ten też za 200 i ten też za 200. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, moi drodzy, no sprawdźmy, jak lecą te odłamki, bo to jest na pewno mega ważne. Mamy anarchiczny kill-off, więc dosyć szybko powinniśmy zdobyć jakąś ilość ich, a przynajmniej ja taką mam nadzieję. Jestem ciekawy, jak one drobią tutaj z kamienia, czy one jakoś fajnie będą lecieć. Tutaj będziemy mieli pewnie największą szansę, żeby w ogóle je zdobyć. No przy zabiciu gracza, no jest tak kurde średnio, no 1% w końcu to jest, no to strasznie mało. A ja aktualnie nie dropnąłem jeszcze ani jednego odłamka. Ja pierdzielę, dobra, najwyżej <laughs> będziemy musieli kupić klucze po prostu, żeby zdobyć sobie te wszystkie przedmioty i zobaczyć, jak one działają, bo no jestem O! Halloweenowy odłamek, dobra, let's go, dostaliśmy. Dobra, o, drugi, dobra, ej, to naprawdę spoko leci. Dobra, jak masz anarchiczny kill-off, naprawdę jest okej. Myślę, że będzie o wiele gorzej. Myślę, że 64 odłamki na luzie sobie zdobędziemy, ale jestem też ciekawy, Po ile one chodzą? Po 70 dolarów. Strasznie tanio, więc może w ogóle warto je skupywać. Kurde, 70 dolarów? Dobra, aż kupię go. Ekwipunek jest pełny. Aha. Ten odłamek był jakimś skamem, ale widzę, że strasznie one szybko idą. 75, dobra, kupujemy. Dobra, trochę ich sobie zakupię w sumie, bo trochę mam tej kasy. Dobra, mamy 10 halloweenowych odłamków. Jest to spoko liczba. Jak na start, stary, naprawdę w porządku to idzie. Kurde, naprawdę w bardzo łatwy sposób możecie sobie zdobyć tak naprawdę te itemy, z tego co widzę. Więc pamiętajcie, żeby wbić na craftcube.pl i spróbować samemu zagrać. Czy mam jeszcze coś ciekawego, co bym mógł sprzedać? Anarchiczny kilo w sumie powinien być coś warty, nie? Dobra, sprzedam go za 400 dolarów. Nie wiem, czy to pójdzie, ale postaram się. Znaczy, zobaczymy. O kurde, fuck! Tragedia. Tylko ja to mogłem zrobić. Na szczęście dostałem darmowe klucze, ponieważ co 2 godziny każdy gracz na serwerze otrzymuje je za darmo. Dobra, mamy anarchiczny i eventowy klucz. Kurde, to mega dowolona sprawa. Pozbierajmy sobie jeszcze trochę odłamków. Jest szansa, chociaż w sumie mam pomysł. Jednak pójdźmy na spawna, otwórzmy sobie eventową skrzynię. Cyk, peleryna niewidka. Dobra, to jest najgorszy przedmiot, jaki chyba mogłem dostać. Dobra, sprzedaję to za 100 dolarów, bo to jest nic nie warte. Otworzę sobie jeszcze anarchiczną, cyk, cyk. Dobra, no i też takie sobie itemy, ale okej, załóżmy, że to sprzedamy też za 200 dolarów, to też za 200. Może ktoś to kupi, a my sobie po prostu dzięki temu zbieramy kasę na resztę odłamków tych halloweenowych. O, ktoś ode mnie coś kupił. Pelerynę niewidkę za 100 dolarów. No, za dużo to nie jest, niestety. O, ktoś kupił anarchiczny kilo za 400. Dobra, mamy kasę, mamy kasę. Lecę skupować te wszystkie odłamki. Ogólnie trochę też ich już nazbierałem, więc w porządku. Uuu, tutaj w ogóle bardzo fajna cena chyba za nie. 200 dolarów potrzebuję, widzowie. I będzie git. Sprzedaję Bombardy Maxime 8, to jest chyba całkiem sporo. To akurat według mnie nawet za tanio sprzedałem, tak szczerze. No i właśnie tak jak myślałem. Ale dobra, za to kupujemy sobie te odłamki. No i zbieramy dalej, bo nie ma innej opcji. Po kilkudziesięciu minutach kopania udało mi się zdobyć odpowiednią ilość odłamków. Dobra, mam 63 odłamki. Brakuje mi jeszcze jeden. O, jeszcze tutaj są, dobra, jest git, mamy. Szczerze, jestem ciekawy, co z tego teraz wyjdzie. Pójdźmy do spawna i zobaczmy, co, moi drodzy, dropniemy, bo to jest mega ważne. Wymieniamy, uwaga, cyk, halloweenowy klucz, który jest dosyć pewnie drogi. Dobra, otwieram to, uwaga. Wampirze jabłka, dobra, to jest dowalony przedmiot. To są koksy. W sumie nawet nie wiem, jak to działa tak naprawdę, ale zaraz zobaczymy. W sumie stestujmy. Dobra, uwaga, jem jedno wampirze jabłko i co? I dostaję normalnie, aha, stręża dwójkę po prostu, czyli to nie działa jak koks. To działa po prostu tak, że daje nam po prostu siłkę 2 na jakiś czas. No okej, to jest spoko przedmiot. Jak się nie ma jakiegoś lizaka albo coś, to według mnie naprawdę może oddać. Byłem ciekawy innych sposobów na zdobywanie odłamków, więc zacząłem szukać mobów, żeby sprawdzić, jak z nich to leci. Dobra, mam tu jakieś zombiaki, więc sprawdźmy, jak tutaj, czy w ogóle nam poleci chociaż jeden odłamek, ale chyba z tego co widzę to lipa, dostaliśmy ziemniaka. Nie no, lipa, okej, ogólnie moby to jest tragedia, moby się tak ciężko szuka, to trzeba jakiś po cave'ach, jest tragedia, tragedia jest, nie da się tego znaleźć. Ostatnim sposobem było zabijanie graczy, jednak tutaj istniało ryzyko również mojej śmierci. Dobra, przed tym tepaniem się i tak dalej, lepiej sobie wziąć jeszcze na przykład Kitfana i otworzyć parę skrzynek, bo ja mam takiego słabego seta, przecież ja Umrę od razu. Ja w ogóle nie mam żadnych szans na przeżycie. Dobra, weźmy, otwórzmy anarchiczną, bombarda, spoko, zawsze coś. Dobra, epicka, lipa, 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 to spoko. No i ostatnia rzadka, czyli totalnie jakieś słabe przedmioty, których nie potrzebuję. Nie no, ogólnie tragedia, tragedia. Mamy lipę straszną, widzowie. Jednak na szczęście mogłem sprzedać te przedmioty i kupić sobie inne z rynku. Dobra, to sprzedaję za 300 dolarów. Okej, diamenty sprzedajmy. No za dużo tutaj nie sprzedam ogólnie. Anarchiczny kilof za 300 dolarów może pójdzie. No nie jest za dobrze generalnie. Więc nie było co ryzykować i poszedłem znów kopać. Nic, nie ma co. Ja z takimi przedmiotami, no za dużo nie zrobię. Chwilę pokopię, zdobędziemy jeszcze jeden halloweenowy przedmiot. No i wtedy się zacznę tepać. No trudno, nie ma innej szansy, że tak powiem. Dobra, moi drodzy, udało mi się zdobyć następne 64 odłamki, a to oznacza, że otwieramy następną skrzynię halloweenową i uwaga, dostańmy, a z animacją, niech będzie, niech poleci. Błagam, daj coś fajnego, po prostu daj coś, nie, proszę, proszę, proszę. Dobra, to jest spoko, ale to jest spoko, ale ja bym chciał tutaj eventowy. Niestety nie mamy go. Tragedia, niestety, dobra, trudno, idziemy się tepać do graczy. A więc przyszedł czas na tepanie do graczy, żeby sprawdzić, jaki z nich jest drop na odłamek. To stoi TPA, dobra, ja ogólnie tego w ogóle nie widzę. Ani trochę tego nie widzę. Uważam, że będzie śmierć w pierwszej sekundzie tego filmu, ale trudno, zobaczymy. O, i już mnie tepnął, okej. Bardzo fajnie, że mnie tepnąłeś, stary. Od razu bombarda Maxima. Wlatuje wampirze jabłko, który jest naprawdę moim zdaniem OP. O nie, o nie, o nie, o cholera, cholera, o cholera, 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 cholera. Nie działa mi scroll, nie działa mi scroll, po co ty mnie bijesz? No idź sobie, stary, mam dobra, wampirze jabłko, Strange, no powinno coś zadziałać, nie? Powinienem mu coś bić, mordeczko. Dobra, czy jest jakaś szansa, że ja go w ogóle zabiję? Mam na 8 sekund jeszcze Strange'a. No coś tam mi pewnie bije, ale czy dużo? No nie sądzę. Dobra, zostaję ze siłki dwójki. Dawaj, dawaj, chodź tu. No i wampirze jabłko mi minęło, widzowie, bardzo słaba to jest opcja. A chociaż jednego jakbym zabił, no to by było super, no. Akurat z jego śmierci bym się ucieszył. Jakkolwiek to brzmi, chodź tutaj. Dobra, no dostaję hity ładne. O, oj, mamy go w dziurze. Jest szansa. Dobra, kurde, no nie. Stary, czy ty sobie ze mnie żartujesz? Dobra, on chce do końca się bić. Nie, nie uciekasz, nie uciekasz, nie uciekasz, nie uciekasz, nie uciekasz! Dobra, mamy go. Nie, no błagam cię, błagam cię. Dobra, ta bombarda Maxima to jest OP przedmiot, totalnie. Nie no, wypierdzielaj. Ja mam totalnie słabe EQ ustawione, nie? Wampirze jabłko, widzowie, nie mam wampirzego jabłka niestety. Skończyło mi się, mam w enderchestie. Ja pierdzielę. Dobra, jest słabo, jest strasznie słabo. Ogólnie, gdybym miał wampirze jabłko, wszystko było super, ale nie mam go. Niestety je straciłem. No i ten ziomek chyba mi ucieknie. Dobra, nie, jednak na szczęście mam tego peta, kurde. Stary, no nie masz jak mi uciec, bo ja mam bardzo fajnego peta, który daje mi speeda dwójkę, ale go dociskam go ogólnie. O, ale się wpierdzielił! No dalej, umieraj, no. On nie ma mi jak mu uciec chyba. Czy ma? No nie, no nie ma. No chyba, że w taki sposób mi będzie uciekał, no to XD, nie? Ogólnie tragedia, tragedia. Nie jest za dobrze, ani trochę nie jest dobrze.
No i ucieka pod ziemię ziomeczek, naprawdę? Gdzie on niby się tu wkopał? Naprawdę? Dobra, uciekł mi, co za gość. W tym momencie wpadłem na naprawdę głupią rzecz. Zresztą sprawdźcie sami. Dobra, kto da killa TPA? <laughs> Dobra, może ktoś mi da się zabić po prostu, stary. No przecież ja jestem właścicielem tego serwera, tak? Patrzcie, to jak się tepają. No na pewno ktoś mi da killa, nie? Tepam po kolei, tepam po kolei, moi drodzy. Liczymy na to, że ktoś... O, daj killa. No miałeś dać killa. No miałeś dać killa, no! To nie jest dawanie killa. Ani trochę to nie wygląda na dawanie killa. On na szczęście pewnie nie ma jakichś fajnych przedmiotów. Dobra, on spada sobie w dół. Niestety trafia do wody. Okej, mi totem pada. Nie no, niesamowite, że nie trafiłem do wody, no debil. Muszę zjeść koksa. Kurde, znowu nie wziąłem wampirzych jabłek z Ender Chesta. No tak zawsze się kończy, kurczę. Oj, totem, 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 totem! Panie, panie, panie! Jednak jest szansa, żeby go zabić ogólnie. Może przecież jakbym jeszcze miał siłkę. No i leży, dobra, let's go. A odłamek z niego nie poleciał. <laughs> No to XD. Dobra, te mam następną osobę, zobaczymy, czy da mi killa. Mam dwa odłamki halloweenowe, halo. O i to jest ziomeczek, który na pewno nie chce mi dać killa, więc idziemy na... A, nie mogę RTP, trochę szkoda. A teraz mogę? Również nie mogę. Czemu jestem podczas walki? Ja ogólnie mam mega lipę, nie? No i GG, GG. No i on o co tutaj biega? No mieliście dać mi killa, no. Nie, oni mnie murują. Wypierdzielać, ja zawijam. W trzech, naprawdę w trzech. Jak takie lamusy totalne. No jeszcze litry mają, niedobrze. Na szczęście po chwili uciekłem. Postanowiłem zaryzykować ostatni raz i tepnąć jakiegoś gracza. Dobra, tepam ostatnią osobę. Jak nie uda mi się go zabić, to lipa, ale fajnie jakbyśmy zrobili sobie jeszcze jednego killa po prostu. Co ja mam 4 zabójstwa, czy ja mogę sobie kupić jakiś klucz? Nie, no nie mogę, nie mam pieniędzy. O nie. RTP, spierdzielam. Musimy zabić jakiegoś gracza, zobaczyć czy nam dropnie odłamek, czy to się opłaca, ale chyba kopanie jest o wiele bezpieczniejsze z tego co widzę. Na 100%. Nie no, patrzcie, kto się do mnie tepa, no nie no, tragedia, dobra, wyrąbane. Więc postanowiłem zrobić malutką inwestycję. Moi drodzy, portfel, klucze. Piszcie swoje niki w komentarzu i zostawiajcie lajka i subskrypcję, to również będziecie mogli zdobyć takie halloweenowe klucze, moi drodzy. Ja, moi drodzy, trochę ich sobie tutaj kupię, nie oszczędzamy, już mam 8. Dobra, kupiłem 11 kluczy, to jest warte 110 zł, więc to nie jest jakoś dużo. Zobaczmy, co dropniemy, bo to jest ważne. Uwaga, Bombarda Maxima, lipa, lipa, anarchiczne serce lipa, wampirze jabłko lipa. To może być, no tragedia ogólnie. Co to jest za drop? Sakiewka dropu. O! Następny przedmiot! Arcus Magnus. No, go jestem ciekawy akurat. No i generalnie to tyle, co mamy. Nie za dobrze się to skończyło. Ale okej, wampirze jabłka spoko. Anarchiczne serca też sobie doładujmy, zawsze więcej to serc. No dobra, ale sprawdźmy ten łuk. Dobra, ten łuk, który pozwala na niszczycielskie combo po trafieniu przeciwnika. Zadajesz mu ogromne obrażenia, które zwiększają się... Dobra, nie mam pojęcia, jak to działa, ale trzeba to stestować. Dobra, ktoś się do mnie tepa, wyrąbane, próbujemy. Próbujemy, bo jestem ciekawy po prostu, jak to działa. Dobra, okej, nie zadziałało. Dobra, chodź, testujmy ten łuk, stary. Naprawdę? Naprawdę? Pff, nie no, że to jest tragedia. O, dostał! Licznik combo. No dobra, dostał. Drugie combo, trzecie combo, czwarte. No i co, i na tym się skończy? Dobra, chodź tu. Czwarte, piąte, szóste. Nie wiem, czy to jest jakieś OP, tak szczerze. Nie no, patrzcie, no robię mu, widzowie, takie combo, że masakra.
Co jest? What the fuck? Z niewiadomych przyczyn nagle umarłem. Ej, dobra, ja muszę użyć tego admina, bo po prostu jeżeli... Czy on mnie zabił z tego samego łuku, co? What the fuck? Ten łuk jest chyba jakiś OP totalnie. On mnie zabił z tego łuku chyba, tak? Czy nie? Dobra, nie mam pojęcia. Ja trochę się wkurzyłem, więc wydałem wszystkie swoje pieniądze na halloweenowe klucze. Przez co miałem ich aż 39. Dobra, miałem no 390 zł, więc sprawdźmy, moi drodzy, jak to teraz będzie wyglądało. Weźmy sobie, zużyjmy wszystkie te klucze. Dostaliśmy ten przedmiot, bardzo fajnie, ale bym chciał dostać więcej niesamowitych przedmiotów, których no niestety nie dostaję, no niemożliwe. No dobra, ale chociaż testujemy sobie ten łuk. O, i mamy pełny limit serc. Przy okazji możemy stestować sobie tą niesamowitą księgę, która daje nam to, że jeśli zginę, to ten przedmiot mi nie zniknie. O, tepnąłem kogoś, dobra, tepnąłem kogoś. Dobra, trzeba stestować ten łuk walony. Uwaga, raz. Dobra, chodź tutaj, stary, no błagam cię. Ten łuk jest ogólnie mega OP z tego co widzę. No jeśli ziomek mnie zabija na kilka hitów w takim secie, to to jest nienormalne ogólnie. Mamy widzowie na nim w tym momencie takie combo i teraz podobno powinienem go na luzie rozwalić. Uwaga, totem. Ej, dobra, ten łuk jest porąbany. Ten łuk jest porąbany. Ten łuk jest porąbany, przysięgam. On rzucił perłę i mi uciekł, ale ten łuk jest porąbany. To jest najmocniejszy przedmiot aktualnie na serwerze chyba. Postanowiłem to na pewno sprawdzić, więc zrobiłem miejsce, z którego nie będzie tak łatwo uciec. Dobra, ja po prostu tu się wkopię w ziemię. Ja mam wyrąbane, nie? Stary, ten łuk jest OP, po prostu. Tepam kogoś znowu, losowego, losowego. Zjem koksa nawet od razu. Jem jeszcze wampirze jabłko. Na start wyrąbane. I proszę bardzo, mamy ziomeczka. Raz, dwa, trzy, cztery. Nabijamy combo i teraz na fulla. Uwaga, raz, dwa. Czekaj, o kurde, bo nie umiem trafić. Dobra, jeszcze jakbym umiał trafiać, to by było super. Dobra, no i po totemie. I on leży. Dobra, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Nie, tepam następną osobę, bo to jest niemożliwe. Tepam następną osobę. Nie wiem, czy stretch mi coś daje, ale chyba nie, w sumie. Patrzcie, następna osoba. Proszę bardzo, proszę bardzo. Nabijamy na nim combo. Cyk, szybkie combo. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz na full. Uwaga, proszę cię bardzo. Czy ja go zabiję? Czy ja go sobie na luzie zabiję w tym momencie? No nie wiem, jeszcze. No nie wierzę, że on mi ucieka. Dobra, nie uciekniesz mi. Spadł! What the fuck? Ty, gdzie on jest? Ty, co? Jak on mi uciekł? Dobra, nie wiem, jak on mi uciekł. <laughs> Szczerze, nie mam pojęcia, czy on się wkopał, czy co, ale okej. Jednak spokojnie, bo to bym następną osobę. Proszę bardzo, mamy ziomeczka. A o kurde, anarchiczny tutaj leciał, że tak powiem. No i dobra, nabijamy combo. Jak oni są w cobwebach, to to jest najlepsze. Uwaga, i teraz na full. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem Ten łuk jest porąbany. O kurde! Ej, dobra, co tu robią ludzie? Co tu robią ludzie? Co tu robią ludzie? Co tu robią ludzie? Nie wiem, co tu robią ludzie. Aha, no i tepno za dużo osób. Raz, dwa, trzy. Dobra, nabijam combo. Nabijam combo na nich. Trzy. Okej, no chodź tutaj, stary, nie? Po co uciekasz? Ja cię chętnie zabiję. Raz, dwa, trzy. No chodź tutaj, dalej. Dobra, on unika wszystkich strzałów, rozumiem, ale spokojnie, mam na to sposób. Dobra, mamy go. Go teraz wystarczy tak naprawdę. Jeszcze jakbym umiał trafiać z tego łuku, to bym był naprawdę, no, myślę, że dobry, ale... Dobra, czemu to jest tyle osób? What the fuck? Co to jest za klan cały?
Dobra, on dostaje już takie hity. Dobra, ja ich wszystkich zabijam. Dobra, on umiera. Ten tutaj umiera. Go wystarczy hitnąć. O, patrzcie to. Dobra, oni mi w ogóle pomagają, ty. Co jest? Dobra, leży, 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 leży. Dobra, teraz ten, teraz ten. Nie wiem już kogoś tutaj, nie wiem do kogo strzelam już tak szczerze. Ale kurde, szczerze ten łuk to jest po prostu jakaś chora jazda w ogóle, nie? Dobra, rozumiem, że wy chcecie mnie sobie, nie wiem czy wy trolujecie, czy co. Kurde, jak ja bym umiał strzelać z tego łuku, to bym był naprawdę mega dobry, ale niestety nie umiem. Patrzcie, jak oni mi w ogóle uciekają, nie? A oni naprawdę dostają takie kryty, że to jest aż chore. Dobra, jak zachowają się w taki sposób? No przecież to jest chore, no. Dobra, ja im odpuszczam, idę stąd, bo nie mogę ich trafić tak, ja jestem kaleką, jak chodzi o tą grę chyba. O, no fajnie, dobra, tak możecie sobie przychodzić do mnie. Ja muszę ich w tunelu jakimś zrobić. Oni mnie nawet nie biją, nie? Dobra, nie no, ich jest czterech, to dobra, zostawcie mnie, idźcie sobie. Na szczęście po chwili mi odpuścili, a ja zdążyłem uciec. Oficjalnie ten łuk to jest najlepszy przedmiot chyba aktualnie na serwerze. Nie wiem, czy jest lepszy, ale chyba nie. Więc przyszedł czas na testowanie następnych przedmiotów. Dobra, nie mamy tylko halloweenowego miecza i Drakuli. Pozwólcie, że ja sobie ten halloweenowy miecz sobie chętnie zabiorę po prostu i sobie stestuję, jak on działa. Ja pierdzielę, ten miecz jest jakiś kurde w ogóle porąbany, nie? Z tego co tu czytam. Ej, dobra, próbuję garda. Osłabiam pobliskich wrogów. No i dobra. No i co się dzieje? Ja to muszę trzymać, czy jak? Jak to działa? Nie rozumiem trochę. A okej, czyli to jakby cały czas działa tak. Dobra, to jest, nie wiem o co biega, zaraz go sobie testujemy. Ale przydałby nam się też Dracula, czyli pet. Więc postanowiłem go wydropić. Dobra, dałem sobie kilka kluczy, no próbujemy go dropnąć po prostu. Może się uda. Dobra, dropnąłem Drakulę. Wiadomo, zladałem sobie go, żeby go sobie stestować, po prostu jestem ciekawy, jak to działa. Wiemy, że ten łuk jest OP, ale jak to inne przedmioty, nie mam pojęcia szczerze. Ale kurde, ten event halloweenowy jest porąbany. Dobra, jestem gotowy na to, żeby to jakkolwiek testować. O, dobra, tepnąłem się do jakiegoś gracza. Dobra, osłabiam przeciwników. No jak to niby działa? Jak to niby osłabiasz? Nie wiem, nie mam pojęcia, co to daje, tak szczerze. Ukradłeś punkty życia. O kurde, dobra, ty. Dobra, ja nie wiem, o co biega w ogóle. Trochę nie O kurde, dobra, coś się stało. Ej, ja pierdzielę, dobra, to jest jakieś dziwne, dziwne życie, nie? Niestety mi uciekł, ale to trudno. To sojusz TPA, niech ktoś się do mnie tepnie, wyrąbane, zrobimy testa. Dobra, tepnął się do mnie jakiś gracz, uwaga, testujemy, widzowie. O, no i tepnął jeszcze o wiele więcej ludzi, nie wiadomo, klasycznie. No i dobra, zaczyna się zabawa z tego, co widzę. Halloweenowy miecz. Dobra, czy ten miecz jest taki OP? Kurde, chyba nie. O, dobra, będzie hit chyba. Dobra, zjedzmy wampirze jabłko, że mnie stręża. No jest problem, że oni mnie... No właśnie, już widzę, że ten łuk też używają. Więc musiałem uciec. Ogólnie ja nie mogę się bić. No to na tyle na 2 na 1, nie? To jest tragedia po prostu, nie mogę się bić tak. Mnie ci ludzie po prostu niszczą. O kurde, dobra, no i tepnąłem się do jakiegoś ziomeczka. No i się zaczyna, widzowie, zabawa. O, dobra, fajnie, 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 fajny trapik, bratku. Naprawdę przyjemny, bym powiedział, rzekł nawet. A to on chce się ze mną bić. On chce się ze mną bić. Dobra, próbujemy z tego miecza, jestem ciekawy. Dobra, dostał jakiś damage, niby kurde jakiś OP. Ukradłeś 3 punkty życia, no dobra, to jest chyba dowalone. Dobra, nie wiem, czy ten miecz jest tak szczerze OP. Nie wiem, czy ten miecz jest lepszy na przykład niż Excalibur, ale wiem, że ten łuk jest OP. I zaraz to sobie stestujemy. No dobra, uwaga, test łuku, widzowie. Test łuku. Czy to będzie szybka śmierć? Prawdopodobnie tak. Dobra, osłabiam przeciwników, nie wiem, co to kurde znaczy. No dobra, ja mu chyba już walę takie no i zabiłem. No dobra, to jest chore. To jest chore, to jest chore, to jest chore. Nie ma lepszego przedmiotu niż ten łuk aktualnie, nie? To jest po prostu jakiś za mocno. No i patrzcie, ten znowu jakiegoś gracza, cyk, walimy go od razu z łuku. Okej, tak się zdarza. Wbijamy mu combo i teraz zaczynamy zabawę. Cyk, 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 cyk. Aha, gdzie on uciekł? Ej, co jest? Tu jest ziomeczek! Tu jest ziomeczek! Co tu robi ziomeczek? A ogólnie ten Halloweenowy miecz, kurde, myślę, że jest bardziej OP. 10. Damage zwiększony i co, ja mu teraz więcej biję? Szczerze? No nie, no wydaje mi się, że ogólnie ze wszystkich przedmiotów to jednak... O, to jest OP najbardziej. No i właśnie mnie bije, nie wiem jakim cudem znowu jest tutaj pięciu typa. O, zginie on chyba. Leży, dobra, zabiłem jednego. No ale niestety chyba umieramy. No ja, no umieramy. <laughs> No dobra, trudno. Widzowie, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, wbijajcie na craftcube na Anarchia Practice i kurde, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tych przedmiotach, czy je znerfić, czy co, bo chyba są za bardzo OP.